Witajcie, tutaj Wro i dzisiaj na życzenie Marcinka KunaiKrętacza. Jeszcze tylko powiem, że na samym końcu filmu mam do was dwa pytania, może trzy, więc no oglądajcie do końca i zapraszam do oglądania. KunaiKrętacza to kolejny z noży szpiega, tyle że ten został umieszczony w gablocie broni, których A. Używają w większości spy mainowie oraz B. Ludzi, którzy nienawidzą tej broni za to, jakie daje mu szpiegowi możliwości. Przejdźmy do statystyk. Minus 55 maksymalnego zdrowia. Ta statystyka, przez którą większość nowych albo już nawet lepszych graczy może mieć trudności w graniu szpiegiem wraz z tą bronią. Jednak ci, którzy nauczyli się używać kunai i jego zalet, właściwie klasy szpieg, są praktycznie niezabijalni, a to przez statystykę, że po dźgnięciu w plecy absorbuje zdrowie ofiary, maksymalnie daje nam 200 HP, które redukuje się do bazowych 70 z czasem, ale chyba wszyscy wiemy, jak wygląda to z czasem. Szpieg z nadleczeniem 200 HP chodzi sobie po mapie i cały czas zabija losowych ludzi dźgnięciem w plecy, cały czas zyskując zdrowie. A wiecie, co jest najgorsze? To, że gdy walczycie ze szpiegiem używającym kunai, który już zabił wcześniej waszego teammate'a mając 200 HP, to staracie się nie zginąć od trickstaba, backstaba, czegokolwiek i wiecie, że zaraz go zabijecie. To nagle obok was przychodzi wasz idiota teammate, który daje szpiegowi darmowe zdrowie w ilości 200. Mówiąc inaczej, granie na szpiega z kunai może być bardzo irytujące albo bardzo śmieszne, gdy zaczyna płakać, a do samego kunai niestety muszę powiedzieć, już trzeba się przyzwyczaić i do wady. Jeżeli chodzi o zegarki niewidzialności, to raczej polecam wszystkie, ale raczej najbardziej moim zdaniem jest najlepszy chyba zwykły. Głównie do tego, że możemy się przedrzeć niepostrzeżenie przez linię przeciwnika, a do tego możemy po prostu sobie co jakiś czas wychodzić z niewidzialności, stabować i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o taki na przykład dzwon zmarłego, to jak używacie go z kunai, to trochę cringe'owe, bo możecie wtedy myśleć, że jesteście dosłownie niezabijalni, no i w sumie <laughs> tak trochę jest. Ale czasami jest też tak, że no, nie pyknie i macie nagle 0,10 na tabeli. No, moje pytania teraz pora. Po pierwsze, czy chcielibyście, żeby wróciła stara, dobra seria Swobodne Przygody? I drugie, czy chcielibyście powrót Fazmofobii? Bo został nagrany przeze mnie jeden film z Fazmofobii, który był nagrany przeze mnie miesiąc temu. Tylko zmieniłbym trochę wygląd filmów, że nie byłaby to po prostu jedna mapa, tylko możliwie 3, 4 może. Podczas których po prostu zmontowałbym jeden film, no i byłoby coś takiego. No i właściwie to tyle z moich pytań. Możecie odpowiedzieć na te pytania oczywiście w ankiecie w prawym górnym rogu, która by wyświetliła się wam już właściwie wcześniej. Dzięki.
To tyle na dzisiaj. Jest to ostatni film właściwie w tym roku, jaki wrzucam na kanał. Trzymajcie się tam, wesołego nowego roku właśnie. I pod tym filmem w komentarzu możecie dać własny pomysł na to, jaki chcecie odcinek, jaką broń chcecie w następnym odcinku. Dzięki, do usłyszenia, cześć.